Dzień dobry, z tej strony Mocarny Rogalik. Dzisiaj zajmiemy się wielokrotnie zadawanym pytaniem, jak obsługiwać edytor wideo, albowiem jest to skomplikowana aplikacja, a więc
W pierwszej kolejności musisz kliknąć nowy projekt wideo. No i tutaj możesz sobie go nazwać jakoś śmiesznie. I jak już to ogarnąłeś, no to musisz dodać jakiś plik z komputera. Preferowalnie już jest to wideo. Ja już ogarnąłem sobie. To jest moje wideo. I musisz umieścić je w scenariusie. I tutaj będzie wideo. No i tutaj możesz je jakoś tam fajnie edytować, tutaj szybkość zmienić, żeby było szybkie wideo. Albo wolne. No jakieś masz filtry śmieszne też dodać. Coś tam. Efekty 3D, jakbyś bardzo chciał. Ruch oznacza ruch będzie się ruszało w tą stronę ekranu. Tekst oznacza, że dodajesz tekst. Możesz na przykład wpisać podziel, to jest i przytnij. Dwa tajemnicze opcje, na początku możesz nie zrozumieć, o co z nimi chodzi. A więc podzielenie dzieli filmik. To możesz na przykład użyć, żeby podzielić filmik na dwie części, a później na więcej części. Na przykład usunąć jakąś część. Bo tak, jeżeli usunąłeś coś, czego nie chciałeś usunąć, możesz wrócić za pomocą tego przycisku, który nazywa się cofnij. Masz kolejny, który pozwala ci wrócić do tego, co usunąłeś. I przytnij. Przytnij może pozwolić ci przyciąć, żeby filmik zaczął się na przykład później, na przykład tutaj. Albo skończył się wcześniej. No i tutaj masz bardziej zaawansowane opcje, tak jak muzyka w tle, która połowa tych muzyk albo wszystkie dają ci copyrighty na filmiku, więc no pozdro. Tutaj możesz dodać dźwięk niestandardowy. Na przykład jak masz śmieszny plik pierdzenia, to możesz tego dodać w tle gdzieś. Tutaj masz jakieś coś. Nie mam pojęcia, co to jest. No i tutaj zakończ film. Zakończysz film. Jak sama nazwa wskazuje, film jest zakończony wtedy.
Czekaj, teraz na serio to zedytuję, bo jest wszystko potrzebne. No to na tyle, do widzenia, dzięki. No, tak. No, ode mnie to też na tyle, do widzenia, dzięki.